Witam serdecznie wszystkie wodniki i zapraszam do przesłania z kart na miesiąc czerwiec. Wodnik i miesiąc czerwiec. Jakie karty tutaj mają dla Was dobre rady? Jakie ostrzeżenia, na czym wodniki drogie powinnyście się w tym miesiącu szczególnie skupić, czego może nie robić, jaką osobą być, jak postępować. Zaraz tutaj zobaczę. No cóż, karty pokazują, żeby nie kręcić za wiele nosem, bo okazja może przejść dosłownie koło nosa. Potem będziecie sobie pluły w twarz, ale to już jakby nie będzie możliwości powrotu do, może ktoś wam jakąś propozycję tutaj złoży i trzeba będzie odpowiedzieć od razu. I powiedzmy, tu jest takie łap chwilę, czyli drugiej takiej szansy po prostu może nie być. Także jeżeli jakaś dobra propozycja się Wam trafi, to jak najbardziej, drogie wodniki, korzystajcie. Co tutaj jeszcze karty pokazują dla Was? Dwie drogi wyboru się pokazują, ale tutaj to nie będą drogi na zasadzie wybiorę mniejsze zło, czy tak źle, tak niedobrze, albo wybiorę lewą stronę, to będzie źle, prawą to będzie dobrze. Nie, tutaj jakby są te dwa wybory równoznaczne, czyli jeżeli postąpię tak, będzie dobrze, jeżeli postąpię inaczej, też będzie dobrze. Czyli troszeczkę takie Was w tym miesiącu rozdarcie czeka. Tu karty też pokazują, żebyście były tak jak taka skała, nie zmieniały jakichś swoich decyzji, swoich poglądów, trwały przy tym, co sobie postanowiłyście może wcześniej. Karty pokazują też jakieś niepowodzenie, nieporozumienie może w kwestiach uczuciowych, czy też z osobą, którą Was łączyły jakieś uczucia, będą tutaj podejmowane jakieś dosyć trudne decyzje. No to właśnie może te dwa wybory to właśnie są te decyzje dotyczące kwestii uczuciowych, te dwie drogi, którą drogą podążyć. Miesiąc ogólnie nie będzie należał do jakichś tutaj bardzo, bardzo trudnych, no oprócz tych decyzji, no nie wiem, czy lubicie, czy nie lubicie podejmować jakichś Jeżeli macie wybory, decyzje, no bo są osoby, które wolą mieć jedną furtkę otwartą niż kilka i potem z jednej wybrać. W każdym razie powiedziałabym tutaj krótkie podsumowanie, że jeżeli ktoś Wam coś zaoferuje, coś pozytywnego, to karta radzi, bierz to w tej chwili, nie zastanawiaj się, bo okazja może przejść koło nosa. Poza tym, jeżeli chodzi o postawę, o samą energię miesiąca, to bądźcie takie, nie zmieniajcie zdania, bądźcie takie niezachwiane, trwajcie przy swoim, chociażby się waliło, paliło, to wy trwajcie przy swoim zdaniu, a na tym dobrze wyjdziecie. Karty pokazują też trudne jakieś tutaj, może w relacjach jakieś nieporozumienia, trudne decyzje. Ja bym powiedziała, że jedna osoba wysysa energetycznie drugą osobę, czy też jedna chce wyssać od tej drugiej osoby jak najwięcej, wyciągnąć jak najwięcej, czyli nie dajcie się w partnerstwie też jakoś tutaj wykorzystywać, przynajmniej w tym miesiącu. Ja życzę wszystkim wodnikom udanego miesiąca, udanego urlopu, jeżeli ktoś z Was się wybiera. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.